Tablica jest na przykład pierwszą tablicą, która umożliwia jednocześnie rysowanie dwóm osobom. Że w tym momencie, bo normalnie, nie, ale chodzi o to, że jednocześnie w tym momencie na tablicy może dwie osoby mogą pracować.
No tak, no graliśmy razem.
Tego do tej pory nie można było.
Mhm.
Tam tylko mogła jedna osoba pracować przy tablicy i na zmianę.
Rozumiem.
Natomiast w tej chwili my możemy pracować jednocześnie. 46 razy 72. Zrobimy teraz,
A ja tu, o. A jak ja rysuję, to pan nie może rysować?
jeszcze sekundkę, proszę zobaczyć. Teraz proszę podejść do swojej części tablicy i możemy rozwiązywać.
Coś mogę rysować, tak?
No proszę rozwiązywać.
A nie, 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 to ja tu się za rysowanie biorę.
Zobaczymy, kto.
O, ja słoneczko mogę.
Proszę zobaczyć, ale to jest nowa jakość, dlatego że w tym momencie nauczyciel może wziąć uczniów, którzy jednocześnie pracują.
Mhm.
Znowu jest ta fajna rywalizacja choćby przy tablicy.
No właśnie, ale tu się zastanawiam. No pan jest przy tablicy, uczniowie dostaną i co teraz, jak ja wejdę i zamknę na przykład ten program, wyłączę albo uruchomię przeglądarkę internetową. Nie będzie się kłóciło?
Nie będzie się kłóciło, bo proszę zobaczyć, ja nawet w tej chwili nie mam dojścia. Uczeń, który jest przy tablicy, nie ma dojścia do tych elementów. To pan jako nauczyciel w tym momencie z poziomu tabletu może to zrobić.
Mhm.
Natomiast uczniowie w tej chwili przy tablicy tego nie mogą zrobić. O, proszę zobaczyć, ja w tym momencie mam pełną swobodę działania, na przykład uczniowie nie, jeżeli nie chce.
Mhm.
My możemy na przykład, tak jak powiedziałem, tych tabletów można 30 na raz podłączyć. To jest niesamowite zamieszanie można zrobić sobie w klasie.
No to na pewno.
<laughs> Więc tutaj też jest zrobiona specjalna już no, taka hierarchia, nazwijmy to.
To na pewno.
To jest zrobione w ten sposób, że mamy tablicę jako główny element.
A nie zamieniło na kwadracik?
A bo nie włączyłem. Możemy zrobić to samo jeszcze raz i teraz będzie nam zamieniać.
Bo zapamiętałem, że zamieniało na kwadraciki.
A no to już zamieniamy na kwadraciki. Dobrze.
O, jak ładnie.
Mamy tablicę, pod nią w hierarchii jest tablet nauczyciela i potem te wszystkie pozostałe tablety.
Mhm.
I jest sytuacja taka, że jeżeli uczniowie na swoich tabletach pracują, no to w tym momencie oni pracują. Natomiast jeżeli nauczyciel zaczyna coś pisać, zaczyna coś robić na swoim tablecie, w tym czasie wyłącza wszystkie te tablety. Jak on przestanie, one znowu się robią aktywne. Tablica wyłącza wszystko.
No właśnie.
Bo to jest no tak, żeby jeżeli nauczyciel jest przy tablicy, no żeby mu nie przeszkadzali uczniowie.
Żeby nie popsuli, no bo tak z młodzieżą to różnie bywa.
Dokładnie, dokładnie. Ale tak swoją drogą to zepsuć tego to tak nie do końca można.
Ojeja.
To jest też fajna zaleta, no bo tu wyświetlamy filmy. To pełni rolę też telewizora, natomiast no nie musimy tego chować tak jak telewizor, bo tutaj proszę zobaczyć, tutaj nie ma tak naprawdę co zniszczyć.
To jest powierzchnia specjalnie zabezpieczona, tu nie ma nawet części jakichś ruchomych. Także choćby to są już takie przystosowania właśnie do edukacji, może tak brzydko mówiąc, ale no dzieciaki mogą zrobić różne rzeczy.
Mhm.
Wykorzystanie ze zwykłym PowerPointem. Proszę zobaczyć, jeżeli PowerPoint jest bardzo często wykorzystywany na lekcjach.
Czyli taki program do prezentacji, do pokazywania jakiejś prezentacji.
Tak, dokładnie. Proszę zobaczyć, w normalnej sytuacji nauczyciel musi siedzieć przy komputerze, no przewijać te slajdy, no i o nich opowiadać. Tutaj proszę zobaczyć, dotknięcie powierzchni tablicy to jest przewinięcie po prostu slajdu.
Mhm.
Jeżeli chce nauczyciel coś omówić na tym slajdzie, to po prostu włącza narzędzie pisaczka i zaczyna o tym opowiadać. Bardzo proste jest wykorzystanie tablicy w nauczaniu. Proszę zobaczyć, na przykład w tej chwili większość programów jest już pisanych pod tablicę. Każdy praktycznie wydawca już edukacyjnych programów pisze pod tablicę. Tu są specjalne programiki robione takie do zabawy z tablicami. To jest program pisany na jakiś konkurs taki dla programistów, ale pokazuje uczący troszeczkę fizyki. To jest na zasadzie zabawy. No, jak dojść piłeczką do gwiazdki, ale pokazuje już, jak działają jakieś dźwignie, co się dzieje. Rysowane figury zachowują się jak prawdziwe. Bardzo fajne, bardzo fajne narzędzia. To jest zabawka, ale już są programy czysto fizyczne, które gdzie się rysuje procesy już na tablicy.
No to wie pan, gdybym miał taką tablicę w szkole, to ja bym chyba żałował, że się wakacje zaczynają.
Niesamowita rzecz.